Hasło, jakie będzie przyjęte przeze mnie w tej kampanii wyborczej, to Metropolia Bydgoska, silny region. Wcześniej wypowiadałem się na ten temat, dawałem wyraźnie do zrozumienia, że sposób podziału środków preferujących małe ośrodki, myślę tutaj o środkach płynących z Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, a świadczą o tym dobitnie również wyniki, jaki wpływ na rozwój te środki miały, dowodzą, że należy się zastanowić, czy wspierać nadal województwo do Wisły, czy też zwrócić większą uwagę w ramach redystrybucji środków na Bydgoszcz, na największy ośrodek regionu kujawsko-pomorskiego. Moja diagnoza i teza w tej sprawie jest następująca. Im silniejsza będzie Bydgoszcz, tym silniejsze będzie województwo. Ta moja teza zbieżna jest również ze stanowiskiem i dyrektywami Unii Europejskiej, która także sugeruje, że w krajach członkowskich dwudziestu siedmiu winny być ośrodki metropolitalne, to ośrodki najsilniejsze, bo one są motorem rozwoju regionu. U nas niestety od powołania województwa kujawsko-pomorskiego takiego sposobu patrzenia dotąd nie ma. I skutki tego mamy. Skutki te to rankingi województw, gdzie województwo kujawsko-pomorskie lokuje się w przedziale od dwunastego do szesnastego miejsca w Polsce. I nie dlatego, że jest mało pieniędzy, tylko dlatego, że pieniądze te nie zawsze najroztropniej zostały, zostały podzielone. O samej metropolii chcę Państwa zaprosić na kolejne inne spotkanie, nie będę się wypowiadał, natomiast ja z przykrością stwierdzam, że rozumienie samego pojęcia metropolii, szczególnie w stosunkowo wrzaskliwych wypowiedziach polityków toruńskich, nie ma żadnego związku z prawnym, merytorycznym uzasadnieniem. Metropolia to nie jest likwidacja województwa kujawsko-pomorskiego. Metropolia to nie jest likwidacja budżetów samorządowych miast, powiatów, gmin. Metropolia wreszcie to nie jest zabieranie samorządom gminnym, powiatowym władzy. Metropolia jest to nazwa tej jednostki, największego ośrodka, którego liczba mieszkańców nie może być mniejsza jak dwieście pięćdziesiąt tysięcy do spełniania szczególnych ról i funkcji w ramach województwa kujawsko-pomorskiego. I jedynym takim miastem, które w sześciu punktach spełnia te wymagania, jest Bydgoszcz. Jest Bydgoszcz. Do utworzenia metropolii Nie potrzeba sąsiedztwa Torunia do tworzenia duopolu, o którym głośno się mówi i gdzie Toruń wprost nazywając przylepia się do Bydgoszczy, bo generalnie nie wypełnia żadnego z założeń tych propozycji ustawowych, jakie dotąd były złożone. Bydgoszcz, powtarzam, nie potrzebuje żadnego partnera, by ministerstwo wskazało Bydgoszcz jako ośrodek metropolitalny, a więc ten, który będzie wypełniał szczególną funkcję wobec całego województwa. Naturalnie z siedzibą metropolii w Bydgoszczy łączyłyby się określone uprawnienia. Te uprawnienia to po pierwsze z góry narzucony układ komunikacji i tras przelotowych. To niewątpliwie piątka, która dla Bydgoszczy jest S pięć potrzebna jak, jak, jak deszcz rolnikom od czasu do czasu. Bez piątki Bydgoszcz i ta część województwa nie będzie się w ogóle rozwijała. To jest z kolei wielkich prędkości, które mają dojeżdżać do ośrodków metropolitalnych. To jest wreszcie zwiększenie nakładów finansowych na rozwój tego ośrodka. Na rozwój tego ośrodka. To jest wreszcie uszczuplenie i sądzę, że tu jest największy ból władzy marszałka czy sejmików województw przy dzieleniu środków, przy kolejnym unijnym rozdaniu.